T V N dwadzieścia cztery, pomagajmy sobie. Pytamy o to, co z Polakami za granicą. Teraz ludzie morza. Połączmy się z kapitanami, pani Edyta Kos-Jakubczak i Adam Jakubczak z Baltic Anchor. Dzień dobry, witam Państwa. Na początek te podstawowe fakty. Gdzie teraz Państwo są? Okolice Gibraltaru, tak?
Tak, dokładnie. Jesteśmy na granicy Hiszpanii z Gibraltarem.
Tak.
Są Państwo na jachcie, czy zeszli Państwo na ląd?
Specjalnie dla Państwa jesteśmy dzisiaj na lądzie, nie mielibyśmy tak dobrego łącza w marinie.
Natomiast w marinie poza nami też jest kilka innych jednostek, na których są polscy obywatele, ale też jest bardzo dużo innych jednostek. No, wielokrotnie wpływają po wielu tygodniach na morzu i spotykają sytuację, w której, w której się nie spodziewali.
Ale co tam, co teraz się z wami dzieje? Czy jesteście jakąś kwarantanną objęci, czy inni żeglarze, ludzie morza są objęci kwarantanną? Jak to wygląda?
Nie, my nie jesteśmy objęci kwarantanną, ponieważ przebywamy w Hiszpanii od grudnia, więc jakby koronawirus tu nas zastał i postanowiliśmy nie wracać, bo tu jest nasz dom, bo naszym domem normalnie jest jacht. Więc my jesteśmy razem ze swoim domem. Natomiast inni żeglarze przypływający z morza jakby zderzają się z, z sytuacją koronawirusa. Jeżeli są to świeże osoby, no to muszą pozostać w porcie przez czternaście dni.
Czy dla żeglarzy, którzy chcieliby wracać do Polski, rejs do Polski morzem w ogóle wchodzi w grę? Czy lot samolotem? Mogą się jakoś dostać teraz do Polski i, i tutaj przejść przez kwarantannę?
W tej chwili właśnie idzie Pogoria, która minęła nas w sobotę Gibraltar i jest teraz gdzieś na wysokości Portugalii i oni postanowili nie wchodzić w ogóle do portu i tylko zatowarowali się w Maladze.
Tak, są w drodze i to niełatwa droga, bo przed nimi jest naprawdę tysiące mil morskich, ale trzymamy za nich kciuki. Jeśli chodzi o powrót lotniczy, z tego co wiemy, już są tylko pojedyncze samoloty czarterowe, które są jeszcze w drodze do Polski. Z Hiszpanii jeszcze są dostępne loty tego specjalnego systemu lotu. Natomiast już pobliskiej, z pobliskiego Maroka w tej chwili już się nie da wrócić.
Rozumiem, że Afryka też zamknęła granicę, tak? Boi się, żeby ktoś tam nie przywlókł tego wirusa więcej.
Tak, to wygląda tak, że Afryka zamknęła jakby wszelkie możliwości komunikacji, czyli zamknęli i drogę wodną, i drogę lotniczą. A ponieważ to kraj na drugim kontynencie, to tysiące osób z Europy nie ma jak wrócić do domu. To już jakby historie, które opowiadane są przez media wielu krajów, że koczuje tam naprawdę setki tysięcy osób na lotniskach, bo samoloty nie latają, promy zostały wstrzymane, a jednak jest to kraj do niedawna bardzo bliski Europie, bo to raptem czternaście kilometrów dzieli Europę od Afryki w tym miejscu.
Jeśli chodzi o Maroko, to Maroko zrobiło to dość znienacka, ponieważ Europa ostrzegała, że są to ostatnie dni na powroty i że później już będą możliwe tylko specyficzne rodzaje powrotów i, i loty czarterowe. Natomiast Maroko z dnia na dzień zamknęło granice, po czym kiedy większa liczba osób się zebrała na granicy, król otworzył granicę na dwie godziny w nocy, te osoby przeszły, odprawiły się i od tej pory, od soboty wieczór, te granice na stałe są zamknięte i nic nie wskazuje na to, żeby zostały otwarte.
Tak.
W Polsce akcja Zostań w domu. Pilnujemy się, żeby niepotrzebnie nie chodzić po ulicach, nie spotykać się, pilnować tych zasad. W Hiszpanii też był gwałtowny skok zakażeń i niestety też zgonów. Jak wyglądają teraz ulice hiszpańskie? Widać, że ludzie zachowują te zasady bezpieczeństwa, czy nie?
Jesteśmy w specyficznym rejonie Hiszpanii. To jest taki bardzo odległy rejon, to jest prowincja Kadyks. Tutaj naprawdę ten ruch na ulicach jest już znikomy. Chcąc, nie chcąc, odwiedzamy naszą marinę, ponieważ też tam jest nasz dom i jacht, ale też są żeglarze, którzy potrzebują pomocy. Także dzisiaj mamy za zadanie dostarczyć kilka produktów, w tym gaz, który jest potrzebny do tego, żeby zasilić kuchenki na jachcie. Ale ponieważ my mamy ze sobą też i zawsze od lat podróżujemy ze swoją córeczką, Kalinką, kapitanką, to mamy też obowiązek, żeby dbać o jej bezpieczeństwo, więc zachowujemy wszystkie możliwe rzeczy, które no, sprzyjają naszemu bezpieczeństwu, więc rękawiczki, maski, które mogliśmy mieć, ponieważ są bardzo bogate apteczki na jachtach.
Ale tak ruch jest bardzo ograniczony. Ludzie poruszają się głównie samochodami. My mamy to szczęście, że mamy tutaj również nasz samochód.
Tak.
Natomiast złamanie kwarantanny, co jest ciekawe, w odróżnieniu od Polski, ta kara jest po prostu nieporównywalna. Tutaj ta kara jest sześćset, sześćset tysięcy euro.
Do sześciuset tysięcy euro można otrzymać.
Także nikt nie ryzykuje. Policja dronami również patroluje i miasta, i wybrzeże, ponieważ tu jest jeszcze problem emigrantów, którzy nie przejmują się koronawirusem i, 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 te, i zamknięciem granic, i te granice muszą być sprawdzane cały czas.
I zamknięciem granic.
Kapitanowie Edyka, Edyta Kos-Jakubczak, Adam Jakubczak z Baltic Anchor z Hiszpanii. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.